Bramę.
No nie zdążę otworzyć.
No to otworzyć inną i ucieknij sobie.
Jeszcze mam hacz.
A random żyje?
Nie.
Tak, tak, żyję. Umarł pierwszy.
Kurwa.
Jak zgrywa?
A nie, ty umarłeś pierwszy.
No nie uratowałeś go.
Misiu, spierdalaj.
Okej. Aha, nie miałeś zegarka, ja myślę, że ty masz zegarek, to cię przetankować.
Człowieku, ja gram bez perków.
A no tak, bo to challenge.
Gdzie ty kurwa chciałeś zegarek? Mówię, ten na dłoni się nie liczy.
No to ściągnij go, a nie bejtujesz.
Cyk, kurwa, pierwsze 360 jazda. Jazda z grubaską, kurwa. <laughs> Jednak nie.
<laughs> Jednak nie, kurwa.
Jednak nie. No za wcześnie, kurwa, kręciłem. Kurwa, mogę wziąć ten garnuszek i tak przez łeb przypierdolić? Albo patelnią, kurwa, na tych plecach?
Patrzenie po plecach. Chyba moje plecy.
O, da mi uciec bramą.
<laughs> Dasz, sobie uciekłeś.
No nie!
Nie! Nie, końcówkę!
No ty kurwo!
<laughs>
No ty No i oczywiście.
Ej. Zgliczowany doktor, byłem przed nim 2 metry, rzucił szoka, pojawiło mu się powiadomienie, ale zgubił mnie.
<laughs>
W sensie się cofnął, <laughs> Łukasz.
Nie, bo ja się schowałem w kącie i patrzę, dobra, minął mnie. Po czym
A on tak...
patrzę, <laughs> on się na mnie gapi.
Kasper, gdzie jesteś?
O, znalazłem!
<laughs> Gdzie?
Czemu on kampi, no?
Gdzie on jest? To Kasper, spierdalaj.
Yo.
Nie, pan, co?
I cyk paletą przez ryj.
A to nie był, to nie Kasper, to... Nie, to był Kasper.
Nie, to Łukasz.
Billy chyba pobiegł po ciebie.
No i mnie znalazł jebany pederasta, no.
Dalej, czekaj, widzę się.
A ja znalazłem hacza.
Jest pod głową!
Gdzie jest?
Au!
Gdzie?
Kacper, generalnie tu gdzie gonicie killer, jest generalnie hacz.
No gdzie jest, bo ja tu biegam i nie ma tego hacza.
Tu generalnie gdzie on sobie Skrzyneczka.
Bo jesteś... No generalnie właśnie doktor przez ten hacz przeszedł.
O, mam, jestem przy haczu. Mogę otwierać.
Góra, dół?
Dół, no jak ci hacz do góry się zrespi?
Tu. <laughs> Na suficie, na suficie.
No nie wiem, kiedyś było. <laughs> Kiedyś było, przysięgam.
Usmażył mnie, przywalił mi z buły.
Lechu, ale ładnie żeś na plachy wyrywał, podobało mi się.
Goni mnie, skurczył. Dalej pod hacz szybko, bo ja otwieram te.
Gdzie on jest z tym haczem?
Kasper, ty.
Badum.
O, przesuń się!
No ty się przesuń, ty mnie zblokowałeś.
Goni mnie, dalej do hacza, do hacza.
O, tutaj, skakujcie! Skakujcie!
No ja jestem pod bramą.
No.
Elo!
Elo, i <laughs> to jest pod bramą. Mam nadzieję, że skorzystaj z hacza. <laughs> Zobaczył Łukasza, jak troluje. Troll jebany, co mnie zblokował w drzwiach.
Wziąłem hita, nic trolowałem.
Plus jeden.
<laughs> Przyjął hita, foreverkę masz?
Nie, jakby bez perków.
Ej, ej, no właśnie.
A potem w filmiku grałem bez perków, killer się popłakał.
Zobacz, jak on grał killera bez perków. <laughs> Grał w premade trzyosobowym i haczem.
Tylko geny robił, tylko geny.
<laughs> Genny raz.
Wykręciłem połowę genów na tej mapie.
A tam, zobaczymy, ile będziesz miał punktów w tym.
No, no, no. Jak ja
Gena.
No więcej niż ty.
bym też tak liczył, to ja wykręciłem 4.
No nie wiem, ja miałem prawie full.
No zobacz. Łukasz, zrobisz dobrą robotę, oni się poczują już na coś.
Tutaj nie ma to jak przyjąć hita, jeszcze Rychu się spłakał tej, że go blokuje niby.
<laughs> Dobra robota. Ja biegnę, ej, biegnę do hacza, bo ja bym dobiegł do tego hacza, ale nie.
Ty biegłeś do hacza tej, ty biegłeś do killera co najwyżej, bo się za nim stęskniłeś chyba tej.
Biegłem do hacza. To co mu dajesz punkty wbijać? Farmi się, farmi się, chyba reporcik leci.
Report!
Ta, report.
<laughs> Farmienie się z killerem. No.
To jest macie jakieś te łydki? Powiedzieć?
Czyli że ktoś miał do ścinania, czy nie?
Zacznijmy od tego, że mecz ugrany na dwa pipy. To jest i dzień dobry, zacznijmy od tego.
Też grałem na dwa.
My.
No, ta.
Nie mogę grać bez perków.
No.
<laughs> Bez upośledzenia.
<laughs> O Jezu, później.
Kurwa, i kotu paletę już zjarał.
Nie, ja palety żadnej nie zrzuciłem.
Uuu, easy bliet.
<laughs> Zła szkoda. <laughs> Easy bliet.
Czy możecie się uleczyć, żebym mógł sobie robić generator w spokoju?
To sobie kręć generator.
A nie.
No wyleczyłem jednego randoma.
Easy bliet.
No, ja jestem koło małego i ktoś mógłby...
Gdzie jesteś, Kasper? Potrzebuję cię. Potrzebuję.
Jestem tam, gdzie my się zrespili.
No spierdalaj, idź go zajeb.
O Boże.
No, posłuchał i pobiegł za tobą i tak. <laughs>
Ale biegnie na tym dużym.
Ale przegrywamy tę gierkę. <laughs>
A ja robię gena.
A wina Łukasza.
A ja robię gena.
Kręć mnie, nakręć śmiało. <laughs> Haha, jebany się wali.
Kręć gena, kręć.
Jeszcze jak on tam robił
Spitfire'ował.
<laughs> Spitfire'ował z noża.
prowadzkę, ja się podniosłem takie, ja nie понимаю.
<laughs>
A próbuję się z nim dogadać, po prostu ja mogę i jego.
Hej, ale unlucky.
Lewo, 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 do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Nie...
Co?
Co?
To nie jest Freddy.
Kurwa. Ale fart. <laughs>
<laughs>
Czy fart? No to ja już myślałem, że on sprawdzi to.
No ja myślałem, że cię widział.
No ja też.
Mamy debilu jebany szefie.